Kogo zastąpi sztuczna inteligencja? W czasach, kiedy przez ostatnie półtora roku ta nazwa jest odmieniana przez wszystkie możliwe przypadki, warto się zastanowić nad tym, kogo zastąpi sztuczna inteligencja. Kto może czuć się bezpiecznie na rynku pracy, a kto się musi martwić o swoją przyszłość. Na kogo pokazuje Bartek ta sztuczna inteligencja? Może na Piotra? Nie, sorry Piotr, ale ten jest trochę może inny, nazwijmy tak. Może na Mateusza. A może ciebie zastąpi sztuczna inteligencja. Może Toastmastera. A może mnie. Słuchajcie, czy mamy prawo, czy musimy się martwić o to, co zrobi z nami sztuczna inteligencja? W momencie, gdy o niej się tak dużo mówi, w tym całym chaosie, zalecam to, by oprzeć się na fachowej wiedzy naukowej. Kai-Fu Lee, specjalista od sztucznej inteligencji, który pracował w Google, autor dwóch książek, Inteligencja sztuczna, rewolucja prawdziwa i Wizja 2041, przytacza fakty o tym, co może zrobić sztuczna inteligencja, a czego przy obecnej technologii przewidywanej przyszłości nie będzie w stanie wykonać, pomimo tego, że dużo się o tym mówi. Jakie są zatem fakty? Sztuczna inteligencja nie może tworzyć, nie może konceptualizować, nie będzie nigdy kreatywna. Nawet jeżeli słyszymy takie opowieści, to są to opowieści po to, żeby straszyć. Sztuczna inteligencja nie będzie kreatywna. Sztuczna inteligencja nie jest zdolna do pracy oko, koordynacji precyzyjnej ręka-oko, czyli nie wykona takich bardzo precyzyjnych, chirurgicznych rzeczy rzeźbiarskich. Sztuczna inteligencja dodatkowo nie radzi sobie z nowymi przestrzeniami. Możemy ją dużo nauczyć, mamy autonomiczne samochody, natomiast w nowym środowisku sztuczna inteligencja, autonomiczne roboty, AGV-y są biedne i potrzebują naszego wsparcia. I nade wszystko sztuczna inteligencja nigdy nie będzie mieć empatii. Nigdy nie będzie czuć, nie będzie mieć wrażliwości, nawet jeżeli wgramy do niej mnóstwo danych. Kai-Fu Lee przytacza takie też przypadki, przykłady, gdzie ludzie w domu starców specjalnie chcieli się połączyć z innymi ludźmi, pomimo tego, że mieli komputery, mieli sztuczną inteligencję, to chcieli usłyszeć ludzki głos, naturalne emocje. Sztuczna inteligencja nigdy nie będzie mieć empatii. I to są fakty. Natomiast kto się musi obawiać? Bo na pewno jesteśmy w miejscu, gdzie dużo się zmienia i gdzie zmieni się w najbliższych już latach bardzo dużo. Kai-Fu Lee przygotował kilka takich przykładów i na tych wykresach widzimy strefę zagrożenia, powolne skradanie się Ludzką otoczkę, wpływ taki ludzki bardzo socjalny i strefę bezpieczną. Czyli kto się musi obawiać najbardziej? W lewym dolnym rogu, w strefie totalnego zagrożenia przez sztuczną inteligencję są podstawowi tłumacze, telemarketerzy, którzy już dzisiaj są zastępowani przez sztuczną inteligencję, radiolodzy, gdzie na przykład rozpoznawanie raka albo tego typu sytuacji jest bardzo proste dla komputera i zrobi to lepiej. Sztuczna inteligencja powoli skrada się do analityków finansowych, prawnych, do prostych twórców tekstów internetowych, skrada się do pewnych naukowców, do naukowców związanych z medycyną. Natomiast sztuczna inteligencja najprawdopodobniej nie dotknie miejsc, gdzie mamy wpływ duży czynnika ludzkiego, tych socjalnych, gdzie chcemy, żeby ktoś był z nami, porozmawiał, żebyśmy wiedzieli, że to jest naturalne ludzkie odczucie, że jest empatia, czyli jakiś organizator wesel, nauczyciel ciągle będzie kimś, z kim chcemy bardziej się komunikować niż tylko i wyłącznie ze sztuczną inteligencją. Planista finansowy, przewodnik. Chcemy, żeby to robili cały czas z nami ludzie i taka jest wizja również HiFully. Strefa zupełnie bezpieczna. Tutaj mamy pozornie konsjerż, czyli ktoś, kto stoi na bramie, ochroniarz. Chcemy, żeby to był człowiek, który nas puści do zakładu i tutaj się ktoś nie musi obawiać. Pracownik socjalny, psychiatra, zwłaszcza sztucznej inteligencji, dla tych, którzy zostaną przez nią zastąpieni, może być bardzo potrzebny. Dyrektor PR-u, no i prezes. Każdy chce pracować raczej z prezesem, który jest człowiekiem, a nie jest robotem. Warto się nad tym zastanowić. Ale jak będzie wyglądał ten świat? Dzisiaj mamy mnóstwo sytuacji, gdzie bardzo wiele osób zabiera głos. I jednak mówi, że czeka nas świat bez pracy, że to nie jest prawda, że w koniec końców wszyscy zostaną zastąpieni sztuczną inteligencją. Taka książka Daniela Suskinda, Świat bez pracy, właśnie opisuje tą sytuację, gdzie totalnie wszystko jest możliwe do zastąpienia przez sztuczną inteligencję. Czy to jest prawda? Czy mamy do czynienia być może z chaosem informacyjnym i należy na to spojrzeć trochę inaczej? Bo z kolei raport Światowego Forum Ekonomicznego mówi, że sztuczna inteligencja, nowe technologie, generatywne AI stworzą 133 miliony nowych miejsc pracy, likwidując 75. Czyli ten wskaźnik powinien być jednak pozytywny. Być może nie mamy się czego obawiać. Po prostu powstaną nowe, inne zawody.
Czy jest to największa rewolucja w historii świata? Uważam, że tak. Dlatego, że sieci neuronowe jednak mają ogromne, gigantyczne możliwości. I wraz z rozbudową komputerów kwantowych będą mogły przetwarzać ogromne ilości danych. Czy będą koło nas siedzieć takie roboty i my tam biedni z boku? Tego nie wiem. Co należy w związku z tym zrobić w tym momencie? Należy się interesować sztuczną inteligencją. Zobaczyć, jakie są jej możliwości. Zobaczyć, jakie ona daje narzędzia, jakie niesie ze sobą ryzyka. Rozbudować tą wiedzę. Nie zamykać się. Dlatego mój przekaz jest prosty. Nade wszystko nie lękajcie się. Przynajmniej na razie.